Poddasze dzięki rozwiązaniom systemowym firmy Knauf staje się kolejną powierzchnią użytkową domu. Adaptację wykonuje się z zastosowaniem płyt gipsowo-kartonowych mocowanych na konstrukcji z profili metalowych CD. Dla poprawnego wykonania konstrukcji rusztu musimy dokładnie wymierzyć miejsca mocowania łączników bezpośrednich. Izolację termiczną zapewnia wełna mineralna. Jej grubość zależy od indywidualnych potrzeb. Profile CD montujemy wkrętami do łączników bezpośrednich. Profile przedłuża się specjalnymi łącznikami. Dla zamocowania paroizolacji stosuje się dwustronną taśmę klejącą. Aby wykonać styk krawędzi pomiędzy płaszczyzną połaci dachowej i ściany szczytowej, nakleja się taśmę oddzielającą firmy Knauf. Płyty gipsowo-kartonowe mocuje się wkrętami do konstrukcji rusztu tak, aby oś płyty była prostopadła do konstrukcji z profili CD. Dzięki rozwiązaniom firmy Knauf można szybko i sprawnie wykonać adaptację poddasza.